A guten Erev Shabbos. Żydzi to w ogóle bardzo szczęśliwi ludzie. Żydzi muszą być szczęśliwi, bo tak nam nakazuje król Dawid w psalmach. Iwdu et Hashem besimcha, służcie Bogu w radości, ponieważ cała nasza rzeczywistość, całe nasze istnienie to służba Hashem, każdy jego nawet najmniejszy aspekt, dlatego wszystko, całe nasze życie musi być w radości. Nie tylko z przymusu, ale i z tego, że to jest właściwa rzecz. Mamy jednak dodatkowy aspekt radości. W parszy tego tygodnia, w parszy Ki Tawo, mowa o micwie Bikurim. Co to jest takiego micwa Bikurim? Bikurim to znaczy pierwociny, pierwsze owoce naszej ziemi, te, które wydały nasze drzewa. I micwa mówi, że trzeba je przeznaczyć dla świątyni. <clears throat> W założeniu każda micwa jest powodem do radości. Tutaj jednak Tora mówi konkretnie, że będziemy się radować w każdej dobrej rzeczy, jaką Hashem nam da. I ta micwa obowiązywała za czasów, kiedy istniała świątynia, ale wiemy, że jej duchowy aspekt istnieje i funkcjonuje również dziś. Jaki jest duchowy aspekt micwy Bikurim? Spójrzmy na to, jak Baal Shem Tov objaśnia ten werset. Ki tavo el haaretz, wtedy, kiedy przyjdziemy do Erec Israel, do miejsca, w którym Hashem skierował nasze kroki. Wiemy, że mi Hashem tzadek geve konanu, że Hashem kieruje kroki każdego z nas do tego miejsca, gdzie on ma wykonać jakieś zadanie, co jest związanego z Torą Mitzvot. I kiedy znajdziemy się w takim miejscu, wtedy będziemy radować się Samachta b'chol davar tov, będziemy radować się z każdej dobrej rzeczy, jaką Hashem nam da. A w czym przejawia się simcha, w czym przejawia się radość? Właśnie w Bikurim, w pierwocinach. Z tego pierwszego, mojego najlepszego czasu, jaki mam, czy z najlepszych rzeczy, z najlepszych umiejętności, to je przeznaczam dla Hashem. I to wprawia mnie w jeszcze większą radość z możliwości wykonania swojego zadania i z możliwości bliskości wobec Hashem. Życzę nam wszystkim, abyśmy zawsze dopatrywali się i widzieli w otwarty, odkryty sposób to, jaki plan ma dla nas Hashem, i by było nam dane wypełnić Jego wolę na każdym etapie naszego życia, przez co będziemy mogli być zawsze radośni aż do ostatecznej radości, czyli przyjścia Moshiacha. Good Shabbos.